Otwieram dwunastą sesję Rady Powiatu Bolesławieckiego.
Podczas czerwcowej sesji Rady Powiatu Bolesławieckiego starosta bolesławiecki uroczyście podziękował odchodzącej na emeryturę Jolancie Boroch, która przez trzynaście lat pełniła funkcję powiatowego inspektora sanitarnego.
Nie zastępowana. Proszę Państwa, pani inspektor przez te lata doskonale sobie radziła. Wszystkie te zadania, które przypisane są właśnie naszej bolesławieckiej stacji sanitarno-epidemiologicznej, były spełniane wzorowo. I to jest taka okazja, żeby pani inspektor, pani Jolancie Boroch serdecznie podziękować w imieniu i zarządu, i starosty, myślę, że Rady Powiatu, a przede wszystkim mieszkańcom, bo dzięki pani i pani pracownikom po prostu żyło się na terenie powiatu bolesławieckiego przez te lata bezpieczniej. Bardzo dziękuję.
Żegnając się z Państwem, chciałabym podziękować wszystkim za życzliwość, zrozumienie, panu Tomaszowi, staroście Tomaszowi Gabrysikowi i wszystkim pracownikom Wydziału Starostwa, z którymi współpracowaliśmy, za pomoc w podnoszeniu dla działań, w podnoszeniu bezpieczeństwa sanitarnego powiatu w Bolesławcu.
Starosta bolesławiecki na kolejne pięć lat powierzył kierowanie Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną pani Urszuli Felczyńskiej.
Dzisiaj powołujemy na stanowisko Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Bolesławcu panią Urszulę Felczyńską, bliskiego współpracownika byłej pani inspektor Jolanty Boroch, więc jestem przekonany, że ta dobra tradycja dobrego sanepidu w Bolesławcu będzie kontynuowana. Pani Urszulo, no gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo za uznanie. No i cóż, idę wykonywać swoją pracę. Myślę, że będę godnie zastępować panią Jolantę Boroch. Dziękuję bardzo.
Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny będzie wykonywała zadania z zakresu zdrowia publicznego poprzez sprawowanie bieżącego i zapobiegawczego nadzoru sanitarnego w różnych dziedzinach w celu ochrony zdrowia ludzkiego przed niekorzystnym wpływem szkodliwości i uciążliwości środowiskowych, zapobiegania powstawaniu chorób, w tym zakaźnych i zawodowych. Instytucja ta ma swoją sześćdziesięciopięcioletnią historię, a Urszula Felczyńska w Bolesławcu będzie jej siódmym inspektorem.